I słuchajcie, danie proste, banalne w sumie nawet w wykonaniu, a naprawdę pyszne. Witam serdecznie. Dziś zrobimy sobie chryczanyki z kaszą gryczaną. Ja tutaj mam 200 gramów kaszy gryczanej. Słuchajcie, i do tej kaszy teraz dodaję pół kilograma mięsa mielonego. U mnie w moim wypadku jest to łopatka. Od razu również dodaję 3 jajka. Oczywiście musimy to posolić. Dość dobrze posolić, dodać pieprzu. Od razu dodajemy 4 ząbki czosnku. I to wszystko. To są takie podstawowe przyprawy. I teraz musimy to mięso z tymi jajkami, z tą kaszą bardzo dokładnie wyrobić na jednolitą masę. Jeśli konsystencja jest zbyt rzadka, można dosypać trochę bułki tartej, żeby lepiej formowało się kotlety. No i teraz z powstałej masy robimy sobie kotleciki. Ok, tak postępujemy z całą resztą naszego mięsa z kaszą. Słuchajcie, żeby te naprawdę bardzo proste kotleciki były bardzo pyszne, dodatkowo zrobimy sobie szybko do nich bardzo dobry sos. Sos z kolorowego pieprzu. Co potrzebujemy do takiego sosu? Potrzebujemy szalotkę, najlepiej takie dwie małe szalotki, to są takie cebule, bardzo delikatne. Może być też normalna cebula, ale powinny być szalotki. Ja mam, więc dodam. Drobno pokroimy. Teraz potrzebujemy pieprz. Pieprz sobie zmiażdżę w moździerzu. Potrzebujemy dwie łyżeczki pieprzu. Jak mówiłem, u mnie pieprz kolorowy, może być czarny tylko, nie ma problemu.
No i teraz tak, pieprzu nie miażdżymy jakoś na proszek, po prostu on musi być taki troszeczkę grubszy. Grubszą strukturę powinien mieć. No i to jest wszystko, co tu robimy na stole. Teraz idziemy na kuchenkę, przygotujemy sobie, usmażymy sobie nasze kotlety i przygotujemy od razu sos. To wszystko będzie się działo w jednym czasie, bo to się dosyć szybko robi, więc już zapraszam. Więc kotlety będziemy smażyli na smalcu. No i posłuchajcie, teraz na dobrze rozgrzaną patelnię, na ten smalec układamy nasze klopsy. No i smażymy na złoty kolor z każdej strony. Więc tutaj sobie będziemy je smażyli, a obok już przygotujemy sobie sos. Więc do sosu potrzebujemy 50 gramów masła. Musimy sobie je roztopić. Teraz do rozpuszczonego masła wrzucamy szalotkę. Robimy to na małym ogniu. Podsmażamy ją dosłownie 2 minutki. A teraz dodajemy 100 ml śmietanki. Śmietanki 30%. Dodajemy teraz od razu pieprz. Ja mam jeszcze taki zielony pieprz. Też dodam tutaj łyżeczkę. Może trochę więcej, półtorej łyżeczki. On nada tutaj też świetnego smaku. Cały czas to podgrzewam. Teraz doleję tutaj, słuchajcie, 125 ml wody. Jeśli macie bulion, możecie dodać jak najbardziej bulion. Ja dodam wody i dodam do tego dwie łyżeczki mojej bulionetki. Ja mówię, jeśli nie macie tej bulionetki, możecie dodać jakiegokolwiek bulionu, 125 ml. Cały czas to podgrzewamy. Warto też tutaj dodać jedną łyżeczkę musztardy do podkręcenia smaku. W tej chwili już na patelni obok obracamy kotlety. Pięknie wyglądają.
Smażymy z drugiej strony. Czekamy, aż nam się tutaj wszystko zagotuje. Słuchajcie, mój sos zaczyna się gotować. Dodaję tutaj teraz 50 ml brandy. Troszeczkę to posolę. Zmniejszam gaz na minimum. Ja myślę takie 20 minut, jakieś 20 minut będę to redukował. Aż do uzyskania odpowiedniej gęstości. Ja Wam to pokażę. No a tutaj już mam kotleciki, słuchajcie, gotowe do ściągnięcia z patelni. I już za chwileczkę wykładam następną porcję. No i posłuchajcie, po około 20 minutach mój sos już jest gotowy. Zobaczcie, jak on wygląda super. Zobaczcie to. Jest tak pyszny, że to się normalnie nie da tego wypowiedzieć, jak on jest dobry. I z tymi kotletami naprawdę będzie pycha. Ja już Was zapraszam na stół roboczy i zaraz zrobię sobie, i zaraz sobie skosztujemy. Więc teraz tak, to są moje kotlety. No tutaj mam sos. Słuchajcie, wyszedł tak dobry, że normalnie przepis jest bombowy, rewelacyjny. Oczywiście można go jeszcze bardziej zredukować. Dla mnie w zupełności tak wystarczy. Wystarczy 5 minut dłużej go podciągnąć na tym ogniu i on będzie jeszcze bardziej gęsty. Ale ja już bardziej gęstego nie chcę. On jest naprawdę wspaniały. Ja sobie tylko zrobię zdjęcie dla Was i za chwileczkę wracamy i spróbujemy. No i posłuchajcie, wezmę sobie za dwa kotleciki. Teraz ten sos, który jest naprawdę wyborny. I słuchajcie, danie proste, banalne w sumie nawet w wykonaniu, a naprawdę pyszne. Kotleciki z wierzchu chrupiące, no bo kasza z wierzchu jest chrupiąca, a w środku mięciutkie, eleganckie. Dajcie petarda. Bardzo smaczne. Ojej. Genialne właśnie z tym sosem. Słuchajcie, taki sos sobie musicie zrobić, bo to pyszna jest, naprawdę pyszna sprawa. Ja przepis gorąco polecam. No jest przepyszne to. Naprawdę z tym sosem pieprzowym. No naprawdę pycha, naprawdę super sprawa. Bardzo proste danie, banalne. Chwilę tylko trzeba postać przy tym sosie, żeby się nie przypalił, ale naprawdę pycha. Słuchajcie, ja Was serdecznie pozdrawiam, zapraszam na moje przepisy i do zobaczenia.